Ogólnopolski lider produkcji odzieży roboczej i ochronnej, medyczno-higienicznej, sortów mundurowych dla służby więziennej oraz tuk prawniczych, akademickich. Posiada bardzo dobrze rozwinięty park maszynowy, a także doświadczonych i kompetentnych pracowników. Szanowni Państwo, pozwólcie, że w imieniu Dyrekcji Państwowego Przedsiębiorstwa Odzieżowego Rakon powitam szacownych gości, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. Słowa powitania kieruję do gości specjalnych dzisiejszego wydarzenia. Witam serdecznie pana pułkownika Piotra Sękowskiego, zastępcę dyrektora generalnego Centralnego Zarządu Służby Więziennej. Witam serdecznie pana podpułkownika Tomasza Panasiuka, kierownika zespołu do spraw funduszy aktywizacji Centralnego Zarządu Służby Więziennej. Witam serdecznie przedstawicieli władz samorządowych na czele z panem Markiem Kurpisem, wicestarostą powiatu raciborskiego oraz panem Dariuszem Polowym, prezydentem miasta Raciborza. Słowa powitania kieruję również do dyrektorów okręgowych inspektoratów Służby Więziennej. Pozwólcie Państwo, że te powitania skieruję na ręce pana pułkownika Łukasza Górnego, dyrektora Okręgowego Inspektoratu Służby Więziennej w Katowicach. Są z nami dyrektorzy jednostek penitencjarnych. Pan podpułkownik Maciej Konior, dyrektor Zakładu Karnego w Raciborzu. Pan major Piotr Chlebicz, dyrektor Zakładu Karnego w Sieradzu. Pan pułkownik Wojciech Emerlik, dyrektor Zakładu Karnego w Jastrzębiu-Zdroju. Pan podpułkownik Michał Mudy, dyrektor Aresztu Śledczego w Gliwicach. Pan major Michał Krupa, dyrektor Aresztu Śledczego w Częstochowie. Serdecznie witamy panią podpułkownik Gabrielę Grzywaczewską, dyrektora Aresztu Śledczego w Bytomiu. Jest z nami pan kapitan Roman Pawluś, dyrektor Zakładu Karnego w Głuboszycach. Serdecznie witamy również pana majora Jarosława Wronę, dyrektora Zakładu Karnego w Wojkowicach. Swoją obecnością zaszczycił nas pan porucznik Daniel Belica, dyrektor Aresztu Śledczego w Tarnowskich Górach.
Jest z nami pani major Katarzyna Gorzkowska, dyrektor Aresztu Śledczego w Katowicach. Witamy serdecznie pana kapitana Marcina Żaka, zastępcę dyrektora Aresztu Śledczego w Sosnowcu. Jest z nami pan major Krzysztof Czempiel, zastępca dyrektora Zakładu Karnego w Herbach. Witamy serdecznie pana podpułkownika Ireneusza Łaciaka, zastępcę dyrektora Zakładu Karnego w Cieszynie, kierujący oddziałem zewnętrznym w Bielsku-Białej. Witamy serdecznie pana podpułkownika Przemysława Smolarka, zastępcę dyrektora Zakładu Karnego w Wojkowicach. Witamy serdecznie pana majora Karola Kubę, zastępcę dyrektora Zakładu Karnego w Gabralinie. Zaszczycił nas swoją obecnością pan major Damian Knap, dyrektor Aresztu Śledczego w Krasnystawie. Witamy serdecznie pana majora Tomasza Iwaniuka, dyrektora Zakładu Karnego w Kluczborku. Jest z nami pan doktor Grzegorz Kosiński, pełniący funkcję dyrektora Zakładu Karnego w Raciborzu w latach dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego. Serdecznie witam kadrę zarządzającą przywięziennych zakładów pracy. Pozwólcie Państwo, że te powitania skieruję na ręce pana Jakuba Kaczorowskiego, dyrektora generalnego przedsiębiorstwa Pomet Wronki. Serdecznie witam przedstawicieli środowisk naukowych. Witam serdecznie pana doktora Pawła Struzika, jego magnificencję rektora Akademii Nauk Stosowanych w Raciborzu. Jest z nami również doktor Julita Mlaskawa i magnificencja rektor Uczelni Metropolitalnej w Katowicach. Serdecznie witamy również pana doktora habilitowanego Marka Walancika, profesora Akademii W S B, dyrektora Centrum Badań i Edukacji Służb Mundurowych Akademii W S B w Dąbrowie Górniczej. Słowa powitania i wyrazy głębokiego uznania kieruję również do pana Tadeusza Syki, reżysera i producenta filmowego oraz doktora Karola Ulicza, realizujących pracę nad nowym filmem poświęconym Powstaniu Styczniowemu, w którym za część kostiumową odpowiada firma Rakon. Gorące brawa. I szczególnie gorąco witam wszystkich pracowników przedsiębiorstwa Rakon wraz z ich najbliższymi. Witam serdecznie przedstawicieli instytucji publicznych, służb mundurowych, przedstawicieli świata biznesu, przyjaciół przedsiębiorstwa Rakon oraz wszystkich zgromadzonych gości. Jeszcze raz proszę Państwa o gorące brawa dla wszystkich naszych gości. Pozwólcie Państwo, że przejdziemy teraz do części, gdzie zaprosimy naszych gości specjalnych i poprosimy o zabranie głosu. W imieniu pana Michała Wosia, wiceministra sprawiedliwości, proszę o odczytanie listu i adresu kierowanego do uczestników dzisiejszej uroczystości przez pana Macieja Komora, dyrektora Zakładu Karnego w Raciborzu.